Hej, hej, witajcie. Mam teraz w planach taki projekt na wieniec wielkanocny. Już nagrałam materiał, zaraz montuję. Cały, cały materiał ma przeszło trzy godziny, więc pomyślałam, że rozbiję go na mniejsze filmiki. Jako pierwszy wrzucę film właśnie o pisance, a w tym czasie będę sobie montowała ten film główny, jak zrobić wieniec. Mam jeszcze ozdoby kwiatuszki, zobaczcie takie, podałam Wam różne rodzaje tych kwiatków, więc też będzie sporo wersji. I mam też wersje różne na listki i też myślę, że wrzucę to w końcu, tak sobie pomyślałam, w osobne filmiki, a nie w jeden wielki film, bo um, po prostu z przyczyn technicznych tak to rozwiążę. Jeszcze bardzo podoba mi się taki kwiatek. Jest to kwiatek z książki Mini Królestwo Radia Toys w polskim tłumaczeniu. Wydawnictwo Kobiece wydało tę książkę. Jestem bardzo zadowolona z niej. Naprawdę są tu świetne wzory. Myślę, że ten narcyz też znajdzie się w wieńcu. Możliwe, że na kanale YouTube znajdziecie darmowe tutoriale na inne kwiatki. To też poszukajcie. Ja korzystam z tego, do czego mam po prostu dostęp albo wymyślam samodzielnie. Zapraszam na film. Pokażę Wam, jak zrobić taką pisankę. Wkuwałam szydełko w oczka tylne i dzięki temu utworzyły się takie ozdobne paski. Na początek magiczny pierścień albo dwa oczka łańcuszka. W pierwszym oczku przerabiam sześć półsłupków, tylko tutaj robię X, czyli od góry. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jeszcze nie powiedziałam, że pisankę przerabiam od tej węższej części, czyli od góry do dołu. Tutaj mam jajo, które właśnie spruwam <laughs> i będę um, używała tego sznurka, bo przerabiała, przerabiałam od dołu do góry, ale wtedy ta góra tutaj była, no nie wyglądała najlepiej, więc lepiej zrobić od góry, żeby ta krawędź była estetyczna, a tutaj na dole też wszystko ładnie wtedy Będzie pasowało, taki wzór opracowałam. Mam sześć półsłupków w okrążeniu pierwszym. Teraz w okrążeniu drugim w pętle tylne. Cały czas przerabiam w pętle tylne. Nie trzeba, można normalnie pod obiema pętlami. W okrążeniu drugim schemat półsłupek, zwiększenie razy trzy, a zwiększam do dziewięciu półsłupków. Półsłupek, zwiększenie, półsłupek, zwiększenie, półsłupek, zwiększenie, znacznik. Przerzucę na prawą stronę. W okrążeniu trzecim zwiększam do dwunastu półsłupków. Przerabiam trzykrotnie schemat dwa półsłupki i zwiększenie. jeden, dwa i zwiększenie. jeden, dwa i zwiększam. Jeszcze raz. jeden, dwa i zwiększam. W okrążeniu czwartym zwiększam do szesnastu oczek, szesnastu półsłupków. Przerabiam czterokrotnie schemat, dwa półsłupki i zwiększenie. jeden, dwa i zwiększam. Jeżeli widzicie, że to jest zbyt stożkowate, nie martwmy się tym. Później jak dodam wypełnienie, to ładnie ten czubek będzie ukształtowany. W okrążeniu piątym zwiększam do osiemnastu półsłupków. Przerabiam schemat siedem półsłupków i zwiększenie.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i zwiększam. Jeszcze raz. Jeden. Teraz w okrążeniu szóstym i siódmym, w tych dwóch okrążeniach, przerabiam osiemnaście półsłupków. Spotykamy się na końcu okrążenia siódmego. Jestem na końcu okrążenia siódmego, mam osiemnaście półsłupków. W okrążeniu ósmym dziewięć razy wykonam zmniejszenie. Już zamykam tę formę. Ale jak to zmniejszenie zrobić, gdy wkuwamy w pętle tylne? No tak jest to niezbyt wygodne. Ja poznałam taki sposób przy okazji um, robienia laleczki na, um, na lewej stronie. Robiłam tę lalkę i wtedy tak trzeba. Jak są dwa oczka, wkuwamy w drugim, obracamy tę pracę, później wkuwamy w pierwszym, ale tu ten haczyk od szydełka jest do góry, nabieramy włóczkę, przeciągamy i przez obie pętle. Jeden, dwa, wkuwam, obracam z haczykiem do góry i cyk. To już drugie zmniejszenie. Cieszę się, że przy okazji mogę pokazać Wam ten sposób zmniejszania. Wykupiłam sobie jakiś czas temu kurs od Knoteli na taką świetną lalkę. Może kiedyś ją pokażę. Jeszcze jej nie skończyłam. W tym ósmym okrążeniu przećwiczycie sobie taki sposób zmniejszania. Chyba że robicie bez wkuwania w pętle tylne, to wtedy normalnie można zmniejszyć, zbierając pętle przednie. Został mały otwór. Ja już dodam wypełnienie, bo później może być zbyt malutki. Tu dobrze wypełnię sobie ten czubek.
Skończyłam ósme okrążenie i teraz w dziewiątym okrążeniu trzykrotnie przerabiam schemat półsłupek i zmniejszenie. Zmniejszam do trzech półsłupków i to już będzie koniec. Jeszcze tylko zabezpieczymy otwór, czyli półsłupek i zmniejszenie, półsłupek i zmniejszenie i jeszcze raz półsłupek i zmniejszenie. Wyjmę już ten znacznik. Taka pisanka wykonywana od góry do dołu wygląda zdecydowanie lepiej. Tutaj em, nawet nie będę jakby wkuwała w te pętle, tylko już po prostu to zabezpieczę tak, żebym nie miała takiej górki na końcu. Po prostu wkuję i zbiorę te oczka, żeby tu było w miarę płasko. Zabezpieczyłam, schowam, ale nie będę ucinała. Mniej więcej tu w połowie. Pisanka jest gotowa. Zrobiłam trzy jajka ze sznurka właśnie w takich kolorach. Różowy, kremowy, to jest chyba musztardowy. Można też takie jajka zrobić z włóczki, na przykład z użyciem szydełka dwa i pół milimetra. Ja też pokazuję różne rodzaje, na przykład kwiatków w tutorialu o tych kwiatkach. To jest zrobione sznurkiem, to jest zrobione włóczką. To jest taki kwiatek też. W opisie pod tym filmem podaję różne linki i tam są linki właśnie do tego bazowego wieńca i do ozdób. Przyznam, że teraz, kiedy nagrywam ten film, nie wiem, czy te ozdoby, czy jajka, kwiatki, listki będą wrzucone do jednego filmu, jako druga część tego wieńca Wieniec bazowy, część pierwsza i ozdoby, część druga. Tak o tym myślałam, ale teraz widzę, że to się rozrasta. Ponieważ dzielę się z Wami różnymi wersjami na kwiatki i na listki, to coś czuję, że ten tutorial będzie zwiększał rozmiary i czas trwania, więc będę musiała to z przyczyn technicznych podzielić na mniejsze filmy. Subskrybujcie kanał, kliknijcie w dzwonek, żeby być na bieżąco, będą Wam przychodziły powiadomienia o kolejnych filmikach. No i cóż, do zobaczenia w kolejnych filmach. Hej!